Z tego podcastu dowiesz się, czym jest wypalenie zawodowe, jak nie wejść na tą ścieżkę i przede wszystkim, jak tworzyć środowisko pracy, które będzie działać prewencyjnie. W dobrym stanie to podcast dla wszystkich, którzy wspierają ludzi. Szukasz wiedzy na temat tego, jak dbać o dobrostan pracowników, budować odporną organizację i wprowadzać zmiany w zespole i w swoim życiu? Posłuchaj audycji, w której razem z zaproszonymi gośćmi zastanawiamy się nad tym, jak być w dobrym stanie. Znajdziesz tu inspiracje z obszarów well-beingu, odporności psychicznej w organizacji i zarządzania zespołem w zmianie. Nagrania i dodatkowe materiały do podcastu będą na stronie malgorzatahenke kropka p l. Kilka tygodni temu prowadziłam sesje feedbackowe po badaniu odporności psychicznej dla grupy liderów i liderek z jednego zespołu i jedna z osób, z którą rozmawiałam, nazwijmy ją Marzena, na potrzeby tego podcastu. Więc Marzena miała dość niskie wyniki odporności psychicznej. Ona sama mówiła, że ta odporność psychiczna chyba jej mocno spadła. I zaczęła mi opisywać, jak się teraz czuje, jak wygląda jej dzień. Powiedziała coś takiego: Gosia, ja, ja nie wiem, co się właściwie ze mną dzieje, bo ja wstaję rano i, i ja czuję obrzydzenie do pracy. I ona się wtedy tak troszkę tak, tak się jakby zreflektowała. Więc nie, nie, no ja nie powinnam, ja kiedyś przecież tą pracę bardzo lubiłam, ja przecież ją chyba dalej lubię, no to jest super praca, ale ja naprawdę wstaję i tak, ja, ja się czuję przytłoczona, przeciążona, czuję się jak w pułapce. Zadałam Marzenie pytanie, czy coś się ostatnio u niej zmieniło w pracy. Powiedziała, że nie, że przecież no tak jest, że obciążenie w pracy jest duże, że musi być pod telefonem cały czas, że wieczorem są spotkania, ludzie pracują w różnych godzinach, więc ona jako koordynatorka, bo akurat taką miała pracę takiego koordynowania projektów, no więc jako koordynatorka nawet o dwudziestej drugiej jeszcze wypycha maile albo odpowiada na telefony, bo zbiera od ludzi te materiały, te decyzje. No ale może nam powiedziała, no przecież taki jest charakter pracy, no i niedawno jeszcze to ogarniałam. No właśnie, i tak ogarniamy, ogarniamy, aż przestajemy ogarniać. Pomyślałam sobie, że nagram ten podcast, żeby też uzmysłowić nam, sobie też, że możemy nie zdawać sobie sprawy z tego, gdzie się znajdujemy, bo jak przyzwyczajamy się do tego, co właśnie staje się normą, do tych warunków pracy, które nie są sprzyjające, tak jak to było u Marzeny, przywykamy do nich i te nowe warunki stają się dla nas takim punktem odniesienia, taką, nie, taką normą, która, z którą powinniśmy dawać radę. Więc z tego odcinka dowiesz się, jak rozpoznać te pierwsze symptomy, pierwsze objawy wypalenia, jak się po prostu nie dać ugotować, bo to trochę jest tak, jak u Marzeny, że no jakbyśmy byli w wannie z ciepłą wodą, do której cały czas leci gorąca woda i staje się coraz bardziej gorąca, ale że ta zmiana nie jest nagła, to my trochę nie zauważamy tego momentu, kiedy Woda staje się już za gorąca. Opowiem też o tym, jak przeciwdziałać wypaleniu tak od strony indywidualnej, ale też organizacyjnej, czyli jak możemy zadbać o środowisko pracy. Opowiem Wam o moich doświadczeniach z pracą z organizacjami właśnie w tym obszarze wypalenia zawodowego. Zacznijmy od tego krótko, czym jest wypalenie. Często używamy tego słowa, mam wrażenie, że ono tak weszło do potocznego języka i często określamy słowem wypalenie taki stan spadku motywacji, spadku chęci. Taki spadek motywacji to jest raczej skutek niż przyczyna, bo wypalenie zawodowe to po prostu odpowiedź organizmu na stres. Stres, którego źródłem jest sytuacja w pracy i stres, z którym po prostu sobie nie poradziliśmy na dany moment. Wypalenie to cały zespół objawów, który powstaje w wyniku po prostu przeciążenia emocjonalnego, umysłowego, fizycznego, czyli jest takim stanem fizycznego, emocjonalnego i psychicznego wyczerpania, spowodowanego długotrwałym zaangażowaniem w sytuacje, które są obciążające pod względem emocjonalnym. Mówi się, że nie wypala się ten, kto nie płonie wcześniej. No właśnie, ktoś, kto jest zaangażowany w sytuacje, które obciążają pod kątem emocjonalnym, czyli bardzo mocno też związane z ludźmi często, naraża się na takie wypalenie. Czyli może być ono zdiagnozowane u wszystkich, których praca po prostu wymaga dużego zaangażowania, takiego poznawczego, społecznego, emocjonalnego. Skoro wypalenie to odpowiedź organizmu na stres, z którym sobie nie poradziliśmy, no to co zrobić? Wyposażmy pracowników w umiejętności radzenia sobie ze stresem. No i tutaj od razu zróbmy taką stopklatkę, bo oczywiście bardzo ważne jest to, żebyśmy wzmacniali swoje umiejętności kompensacyjne, czyli te umiejętności radzenia sobie ze stresem właśnie, umiejętności budowania tej odporności psychicznej, takiej indywidualnej. Natomiast równie ważne jest to, żebyśmy nie przenosili całej odpowiedzialności na pracowników, bo to nieprawda, że wystarczy wzmocnić odporność psychiczną, żeby dawać radę. Znaczy każdy daje radę, ale do pewnego momentu, do momentu, kiedy te zasoby się zużyją i osoby, które mają wysoką odporność psychiczną, no one dłużej radzą sobie z tymi warunkami stresowymi, ale każdy ma swoje granice i dla każdego kiedyś w końcu ta woda będzie za gorąca. Wypalenie zawodowe to odpowiedzialność i jednostek, i organizacji. I szkolenia dla pracowników z obszaru radzenia sobie ze stresem to naprawdę za mało. Ja miałam kilka razy taką sytuację, że zostałam poproszona o przygotowanie szkoleń, właściwie takich mini szkoleń, takich wiecie, Pani Małgosiu, tak żeby im tak w ciągu pół godziny, godziny tak dać różne techniki, wskazówki, tipy, dobre porady, jak tutaj się wzmocnić, bo wie Pani, my tutaj przykręcamy śrubę i jeszcze większa będzie ta presja, już teraz ludzie odchodzą z pracy z, z powodu właśnie stresu. Więc ja na to, no super, będą mieli narzędzia, będą mieli wskazówki, a jak, kiedy będą mieli przestrzeń na wdrażanie tej wiedzy, tych umiejętności? Kto z nimi będzie dalej pracował? Jak będziemy szkolić liderów, menadżerów, trenerów wewnętrznych? Jaka będzie ta przestrzeń wspólna do pracy? No i okazuje się, że tej przestrzeni nie ma, że jedyne, co organizacja tutaj chce zrobić, to właśnie te mini szkolenia, te mini pigułki, które miałyby wlać wiedzę i nie wiem jakim cudem w głowy pracowników i przekształcić od razu w odporność psychiczną. Około połowa pracowników zgłasza przewlekły stres. Tak wynika z badań przeprowadzanych w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. czterdzieści dwa procent uważa, że pogorszyło się ich zdrowie psychiczne. Wzrosła po prostu też ilość zwolnień z powodu chorób psychicznych w dwa tysiące dwudziestym roku o dwadzieścia pięć procent w stosunku do dwa tysiące dziewiętnastego roku. Ja te wszystkie badania oczywiście podlinkuję pod tym odcinkiem podcastu. Ta prewencja wypalenia zawodowego jest naprawdę bardzo ważna. Ja takich programów w zeszłym roku miałam dużo więcej, około czterech razy więcej niż w poprzednich latach. Mam na myśli zarówno taką psychoedukację pracowników, czyli, czyli to, jak zadbać o swoje zdrowie psychiczne, o swoją odporność, jak sobie radzić ze stresem, ale też od strony organizacyjnej potrzebujemy zadbać po prostu o usunięcie niezgodności między człowiekiem a środowiskiem pracy. Czyli potrzebujemy najpierw popatrzeć na to, co generuje, sprzyja wypaleniu i te czynniki po prostu ze środowiska pracy usunąć, czy też hmm, zminimalizować. Ale po kolei może najpierw powiedzmy sobie, jak to wypalenie zawodowe w ogóle rozpoznać, no bo czy to jest zmęczenie, czy to jest tak, że jak jestem wyczerpana, czy źle śpię, to już jestem wypalona, czy jak nie mam chęci do pracy, to już jestem wypalona. W H O, Międzynarodowa Organizacja Zdrowia, opisuje wypalenie zawodowe stosując takie kryteria opracowane przez Krystynę Maslach. I tych kryteriów jest trzy. Po pierwsze, uczucie ubytku energii lub wyczerpania. Ja czuję, że mam mniej energii, czuję przedłużające się zmęczenie, takie regularne uczucie zmęczenia, wyczerpania, takie poczucie, że to zmęczenie się za mną wlecze, że po prostu nie mam siły na, na wiele rzeczy, na które jeszcze kiedyś siłę miałam. Jak jesteśmy zmęczeni, wyczerpani, no raczej nie bierzemy na siebie nowych rzeczy, raczej unikamy takich czynności umysłowych, czynności, które będą wymagały zaangażowania. Czyli wybieramy takie bierne czynności, które pozwalają nam po prostu być widzem. No i to, co się też pojawia, jak jesteśmy zmęczeni, no to drażliwość, taka ostrość trochę dla innych, tracimy humor z powodu błahych spraw, takie drobne rzeczy, na które kiedyś byśmy zareagowali humorem albo w ogóle są dla nas problemem. I to się zwykle pierwsze pojawia, takie uczucie wyczerpania, przemęczenia fizycznego i psychicznego. No i teraz na logikę, jak ja już swoje zasoby częściowo zużyłam i czuję, że jestem na wyczerpaniu, no to nie chcę się dalej angażować, więc zwiększam taki swój dystans psychiczny wobec własnej pracy, wobec innych ludzi. Może się pojawić uczucie takiego cynizmu związanego z pracą albo negatywizmu. Żeby chronić siebie, żeby chronić swoją energię, dystansujemy się od ludzi i zadań. No i to jest całkiem logiczne, przestajemy się angażować w aktywności, w relacje, możemy się stać nawet ostrzy, nieprzyjemni dla ludzi, no bo nie mamy po prostu zasobów, żeby więcej z siebie dawać. Także taka osoba będzie na przykład unikać spotkań, będzie unikać kontaktu, będzie skracać takie spotkania, nie wchodzić głębiej w rozmowę, Może się pojawić sarkazm, no bo to chroni przed <laughs> zaangażowaniem, to wręcz odstręcza innych ludzi i, i mamy święty spokój. Tylko oczywiście to też prowadzi do izolacji i do tego, że takiej osobie spada poczucie skuteczności, pojawia się takie uczucie braku osiągnięć, szczególnie jak pracujemy z ludźmi, a ci ludzie, dla tych ludzi nie jesteśmy już pomocni. Spada własna samoocena, no nie jesteśmy tak naprawdę zadowoleni z tego, co robimy, jak reagujemy, wymagamy od siebie więcej, ale na więcej nie mamy siły. Także zobaczcie, mamy tutaj pięć obszarów, ten, ten obszar taki fizyczny, czyli to zmęczenie właśnie. Jakieś fizyczne dolegliwości się też oczywiście mogą pojawić, jak to przy stresie też chronicznym, zakłócenia snu, w wymiarze emocjonalnym i społecznym, no taka właśnie drażliwość, taka ostrość, izolowanie się, takie poczucie zrażenia do ludzi, do zadań. Przy wypaleniu też może się pojawić takie uczucie, że ludzie czegoś ciągle ode mnie chcą i takie poczucie, że zaspokajamy potrzeby innych własnym kosztem. Jest ten wymiar intelektualny, czyli właśnie uczucie przeciążenia, przytłoczenia, unikanie czynności umysłowych. No i wymiar duchowy, gdy zaczynam wątpić w ogóle w swój system wartości, w swoje przekonania, w swoją wartość. Czyli zobaczcie, taki lej tu mamy, zaczyna się od zmęczenia, ubytku energii, wyczerpania, a kończy się na takim poczuciu totalnego bezsensu. Każdy przeżywa wypalenie na swój sposób, to nie ma jednego wzorca, natomiast warto zwrócić uwagę właśnie na te pięć obszarów, które wymieniłam i warto też siebie pod kątem tych obszarów skanować, czyli sprawdzać sobie codziennie, a jak moje ciało, jak jest mój poziom zmęczenia, czy coś tu się zmieniło, kiedy ja ostatnio czułam się wyspana i wypoczęta, co ja czuję w, w stosunku do ludzi, jakie emocje we mnie budzą, czy wybieram takie bierne czynności i padam na kanapę, czy nadal zajmuję się tym, co kiedyś sprawiało mi radość i nadal sprawia mi radość. Co sprawia mi frajdę po prostu. Czyli na poziomie indywidualnym ważna jest po prostu dbałość o ten nasz dobrostan, o nasz dobry stan. I tutaj bardzo mi się spodobała taka koncepcja Susie Smith na temat wypalenia. Ona zdefiniowała wypalenie jako taki stan, który następuje wtedy, kiedy nie dbamy o balans, czy zaniedbamy balans między czynnościami wyczerpującymi a czynnościami ożywczymi w ciągu dnia. Czynności wyczerpujące definiuję jako takie, które pozostawiają nas z uczuciem takiego zmęczenia, wyczerpania już w trakcie robienia tej czynności albo po dokonaniu tej czynności, a czynności ożywcze to takie, które nas pozostawiają z takim uczuciem, jakby ta nasza energia wzrosła, jakbyśmy właśnie ją zassali z czegoś. I generalnie praca będzie takim wydatkiem energetycznym, ale jak dużym, no to też od nas w dużej mierze zależy. No bo zobaczcie, jak mam na przykład spotkanie z kolegą z pracy, który opowiada o nowym projekcie i jest podekscytowany tym nowym projektem, opowiada, co tam się dzieje. I teraz osoba taka pełna energii, no ona nas generalnie będzie pewnie tak właśnie zarażać, będziemy czuli, o, ale super, że, że to u ciebie się dzieje, ale fajnie, może nas to też jakoś zmotywuje, zainspiruje do, do czegoś dla mnie. Natomiast jeśli ja pomyślę w trakcie takiej rozmowy z, z tym kolegą, kurczę, ale dlaczego ty? Dlaczego ty dostałeś ten projekt, tak? Dlaczego ja nie dostaję nigdy takich ciekawych projektów? I zrodzi się we mnie uczucie zawiści, zazdrości, no to zobaczcie, takie spotkanie, ono nie będzie ożywcze dla mnie, ono będzie dla mnie wyczerpujące. Więc co chcę powiedzieć, no to, że duże znaczenie ma to, jak my interpretujemy te bodźce, wydarzenia, fakty, które mają miejsce, no to my nadajemy znaczenie faktom. Więc na takim poziomie indywidualnym podnoszenia poziomu swojego dobrostanu, no to na pewno ważne jest przeprogramowanie swojego myślenia, bo, bo obciążające myśli wpływają na odczuwane przeciążenie. Stresory zawsze będą, stresorem może być wszystko, ale takie przeprogramowanie swoich reakcji na bodziec spowoduje, że no, na przykład ta rozmowa z kolegą albo jakaś kolejna wrzutka czy zmiana w organizacji nie będzie odbierana przez mózg jako zagrożenie, które powoduje wyrzut kortyzolu, tylko właśnie wygeneruje mi pozytywne emocje, czyli będzie, będzie dla mnie taką czynnością ożywczą. Czyli reasumując, ważne, żebyśmy dbali o swój poziom energii, o źródła energii, zasilanie źródeł energii w tych właśnie pięciu obszarach. Czyli na banalnym poziomie fizycznym, żebyśmy dbali o sen, o regenerację, o praktyki dla ciała. Na poziomie tym społecznym, emocjonalnym, żebyśmy spędzali czas w relacjach, które nas ożywiają, żebyśmy mieli swoje małe rytuały, robili coś miłego dla siebie. No i to oczywiście się pewnie pojawi, no ale ja nie mam czasu. Natomiast wiecie co, no my zawsze mówimy czemuś nie. Zawsze mówimy czemuś nie. Tylko dlaczego tak często mówimy to nie sobie? Wczoraj natknęłam się na post na LinkedInie na temat wstawania o piątej rano jako takiego źródła sukcesu. Ja nie mam nic przeciwko wstawaniu o piątej rano, o, o ile robią to inni, nie ja, bo ja przeprowadziłam raz taki eksperyment przez tydzień, wstawałam o piątej rano i dałam radę. Natomiast to, to, no to nie jest mój styl życia. Czułam taką dumę z tego, że dałam radę, natomiast nie czułam się szczęśliwa, więc dałam sobie z tym spokój. Ale do meritum. Wszystko okej, jeśli to wstawanie o piątej rano jest takim wynikiem tego, że faktycznie lubimy tak wstawać, czujemy się wyspani, może budzimy się bez budzika nawet, mamy ten czas dla siebie rano. Ja rozumiem to, ten fenomen poranka, bo wtedy większość ludzi pewnie śpi. Więc jeśli robimy to z radością, to super. Natomiast jeżeli robimy to tylko po to, żeby coś sobie i innym udowodnić, czy może właśnie wierzymy w to, że, że wtedy osiągniemy ten magiczny sukces, nie wiem, na czym on miałby polegać, ale jeśli tak żyłujemy siebie i, i cały czas dyscyplinujemy i nie ma w tym właśnie miejsca na, na radość, no to jest to ścieżka do wypalenia. No więc właśnie, jakie ja mam wzorce sukcesu? Czy te wzorce sukcesu są, są moje? Czy to, co ja wybieram, jest tak naprawdę ważne? Jeden z menedżerów, z którym pracowałam, powiedział o tym, że no, z jego work-life balansem jest bardzo kiepsko. Generalnie nie ma na nic czasu, w sensie na to swoje życie osobiste. Dużo pracuje. No i nawet już pracownicy i przełożeni zaczęli mówić mu o, to, o tym, żeby zadbał o siebie, żeby znalazł na siebie czas, że nie ma sensu w ten sposób. Czyli zaczęli widzieć pewnie jakieś niepokojące objawy. On jeszcze tych objawów u siebie nie zauważał i funkcjonował dość dobrze. Ja mu zadałam takie pytanie, czy on dba o zasoby organizacji.
No więc powiedział, że no tak, zresztą było widać, właśnie opowiadał o tym, że bardzo dba o pracowników, poświęca im dużo czasu, na bycie z nimi po prostu, na, na wsparcie, na rozmowy rozwojowe. Dba też o inne zasoby organizacji. I zadałam pytanie, czy on też jest zasobem tej organizacji. Tak się na chwilę zatrzymał i stwierdził, no, no tak, no też tak na to patrząc jestem takim zasobem organizacji. No i powstało kolejne pytanie, czy w takim razie dba o ten zasób, czy dba o wszystkie zasoby organizacji. I to trochę okropnie może brzmieć i dla mnie to tak trochę brzmi, ale do niego to przemówiło, że taka troska właśnie o zasoby do niego przemawiała, troska o siebie nie, ale jak popatrzył na siebie jako na zasób, no to stwierdził, że potrzebuje się o siebie bardziej zatroszczyć. Marzena, od której zaczęłam ten odcinek, ona przez długi czas uprawiała sport. I dwa razy w tygodniu chodziła na zajęcia sportowe. To były dla niej właśnie takie ożywcze czynności. Ona sobie tym balansowała to, to, to wyczerpanie pochodzące z pracy i dla niej ten sport to było taki, taki, dawał jej taki dystans psychiczny, oderwanie. Ciało oczywiście też się wzmacniało, relaksowało. Odcinała sobie myśli, czyściła sobie głowę. No i przyszła pandemia i nie można było ćwiczyć, a później już tak zostało. I Marzena sobie w trakcie właśnie rozmowy ze mną zdała sprawę z tego, że ćwiczenia, sport to jest to, do czego potrzebuje natychmiast wrócić. Bo co prawda w pracy się u niej nic nie zmieniło, obciążenie było zawsze takie duże, natomiast to, co się zmieniło, to właśnie, to właśnie brak tego sportu, brak tych ćwiczeń fizycznych. Zacznij nawet od pięciu minut, pięciu minut spaceru albo pięciu minut chociażby na balkonie, ale faktycznie gdzie będziesz ze sobą i zadasz sobie to pytanie, jak ja się czuję i będzie to taki rytuał, chwila dla ciebie, czy spacer, oglądanie przyrody, słuchanie ptaków, czy przyglądanie się kwiatom, czy po prostu picie kawy, herbaty. I to są przecież banalne rzeczy, te, o których mówię, natomiast my o tym ciągle jakby zapominamy, czy właśnie nie mamy na to czasu, czy mówimy, że nie mamy na to czasu i potrzebujemy takich momentów, żeby się zatrzymać chwilę i pomyśleć, hej, no dobra, faktycznie jak patrzę na to, to ja dla siebie nic nie robię, albo niewiele robię, albo nie zasilam wszystkich źródeł energii, dbam na przykład tylko o ten obszar poznawczy, tu się rozwijam, a w ogóle zaniedbuję ciało, czy w ogóle zaniedbuję relacje. I tu się przydaje psychoedukacja, czyli wprowadzanie w organizacjach takich programów, chociażby webinarowych na ten moment, krótkich form na temat tego, jak o, o tą swoją energię zadbać, jak zadbać o sen, jak zadbać o relacje, jak się doceniać, jak wyznaczyć granice, jak być asertywnym i tak dalej, i tak dalej. Chcesz dostawać informacje o nowych odcinkach podcastu w dobrym stanie? Zapisz się do newslettera. To tyle, jeśli chodzi o ten indywidualny czynnik, czyli dbanie o swój dobrostan. O tym jeszcze więcej w kolejnych odcinkach podcastu będziemy cały czas mówić. Natomiast zobaczcie, wracając do Marzeny, jeszcze będziemy do niej wracać już do końca.
Marzena, jak wiele osób, nie chciała przyznać, że jest wyczerpana, że jest wypalona, bo wypalenie jest często traktowane jako słabość, czyli ta osoba według otoczenia jest słaba. Źródło problemu upatrujemy często w człowieku, a nie w warunkach pracy. I o ile człowiek oczywiście zawsze może się wzmacniać i wzmacniać swoją siłę i odporność, o tyle również te warunki pracy powinny być dostosowywane. No więc jakie czynniki wewnątrz organizacji sprzyjają wypaleniu? Na pewno nadmierne obciążenie pracą. Od tego się zwykle zaczyna. No i z punktu widzenia organizacji większe obciążenie pracą oznacza większą wydajność, natomiast z perspektywy jednostki więcej pracy to po prostu czas i energia. I to nadmierne obciążenie pracą powoduje, że ludzie po prostu nie mają, nie mogą, nie mają czasu robić rzeczy, które naprawdę mają dla nich znaczenie, bo energii wystarcza na robienie rzeczy pilnych. I na relacje, i na kreatywność, na zrobienie jakichś zmian. Potrzeba skupienia, czasu i wyciszenia. Tam, gdzie ludzie nie mają czasu na złapanie oddechu, gdzie mają bez ustanku pracować na najwyższych obrotach, gdzie ciągle się przekręca śrubę, cały czas są na niedoczasie. Wtedy ludzie robią tylko rzeczy pilne, a nie mają już czasu na robienie rzeczy dla nich ważnych. Więc tu jest bardzo ważne monitorowanie tego obciążenia pracą, ale też uzgadnianie priorytetów i patrzenie na to, czy to musi być zrobione, czy to musi być zrobione dzisiaj, czy to musi być zrobione w takim kształcie, czy możemy zrobić to prościej. Czy pracownik sam może określać też priorytety, czy jaką ma autonomię, czy może wybrać metody działania. Bo tam, gdzie szef no, nie dopuszcza tych rozwiązań spoza swojego koszyka, czyli to jest takie jest mikrozarządzanie, gdzie też pracownik nie otrzymuje informacji zwrotnej o swojej pracy i nie widzi tego ciągu dalszego, tego, co się dzieje z, z wykonanym zadaniem, no to po prostu traci poczucie sprawstwa. I ten brak poczucia sprawstwa, brak poczucia kontroli jest kolejnym czynnikiem po nadmiernym obciążeniu pracą, które najczęściej wpływa właśnie na, na wypalenie. Czyli tworzy takie warunki, taki klimat do wypalenia zawodowego. Czynnikiem narażającym na wypalenie jest też niewystarczająca nagroda za pracę, brak poczucia sprawiedliwości, czyli wtedy, kiedy dostajemy mniej za więcej, czyli nie czujemy się godziwie wynagradzani. Szczególnie wtedy, gdy okazuje się, że organizacja, czy też szef, organizacja, do której wnosiłam serce, czas, energię, no nie jest taka, jak myślałam. Czyli na przykład jest cyniczna, czy wykorzystuje ludzi, czy robi coś moralnie dla mnie nieakceptowalnego. Więc ważna jest też uczciwość, transparentność, ale też uzgadnianie wspólnych wartości, żeby te wartości pracownika i organizacji no, były po prostu może nie tyle takie same, ale uzgodnione. Może być taki często też tak jest, że do początkowego nadmiernego obciążenia pracą dochodzi coraz mniejsze poczucie kontroli, bo na przykład organizacja się rozrasta, więc jest więcej biurokracji, a tu dochodzi jeszcze brak doceniania, bo na przykład szef ma coraz większą, większy zespół, nie ma na to czasu, albo po prostu nie potrafi, a do tego jeszcze dojdzie konflikt w zespole i takie załamanie się wspólnoty, no i wtedy czara się przeleje. Niebezpieczne jest, gdy organizacja pragnie pozyskać energię i umiejętności człowieka bez chęci jego rozwoju w długiej perspektywie. Ten rozwój to też jest dbałość o relacje.
Relacje są jak posiłki. Jeśli nie zjemy, to jesteśmy mniej wydajni, tracimy siły. No i podobnie z relacjami. Ja lubię zadawać na warsztatach takie pytanie. Pomyśl teraz o jednej rzeczy, która by ci podniosła zdecydowanie jakość życia. Na początek tego życia osobistego, w sferze osobistej. Czyli gdybyś robiła to, robił to częściej albo zaczął robić, to wiesz, że podniosłoby to jakość twojego życia. Pomyśl o takiej jednej czynności, jednej takiej rzeczy. A teraz pomyśl o takiej rzeczy w kontekście życia zawodowego, czyli o czymś, co gdybyś zaczął to robić, zaczęła robić albo robiła więcej, częściej, to zdecydowanie podniosłoby jakość twojego życia zawodowego. To, o czym pomyślałaś, pomyślałeś, mm, <laughs> założę się, że to jest w tak zwanej drugiej ćwiartce, czyli sprawy ważne i niepilne. Dlaczego ważne? No bo to by podniosło jakość twojego życia. Wiesz o tym, że podniosłoby to na jakiś kolejny poziom, że dałoby więcej spełnienia, szczęścia, satysfakcji, poczucia jakiejś jakości. Byłoby ci po prostu lepiej, ta twoja praca też byłaby lepsza. Ale tego nie robisz, prawda? <laughs> Nie robisz, bo no dlaczego? No bo to nie jest pilne. Bo tych pilnych rzeczy, tych, które musimy załatwić na już, na teraz, jest tak dużo, że nie mamy czasu na te rzeczy, które są niepilne. I ten czas sam z siebie się nie pojawi, ten czas, tą przestrzeń trzeba stworzyć. Więc stwórz tą przestrzeń dla swojego zespołu, bo gdy ludzie nie mają czasu właśnie na złapanie oddechu, jak bez ustanku chodzą w kółko, to nie wymyślą nic nowego, nie będą bardziej kreatywni, ale też po prostu nie będą odczuwali satysfakcji, więc ich zaangażowanie w pracę będzie spadało. Jak tą przestrzeń tworzyć? No chociażby, i to takie kilka pomysłów gdzieś z mojej praktyki. Tworzenie godzin, jeśli nie dni, bez spotkań, czyli na przykład środa dniem bez spotkań, albo codziennie między dwunastą a trzynastą czy czternastą nie robimy żadnych spotkań. Wprowadzenie takich power hour, czyli czasu, kiedy każdy sobie ustala taki czas w ciągu dnia, w którym pracuje w skupieniu. Power hour, czyli taka godzina mocy. To może być godzina, to może być mniejszy lub dłuższy, krótszy lub dłuższy okres czasu. Natomiast czas, kiedy ja po prostu zajmuję się pracą jakąś kreatywną, strategiczną, czymś, co wymaga ode mnie takiego skupienia i koncentracji. No i czymś, co nie jest pilne, tylko jest ważne, jest niepilne i ja wiem, że nie zrobię tego, bo to się nie domaga ode mnie zrobienia, nie? Nie, nie dzwoni do mnie, nie dobija się deadline'ami, więc ja sobie potrzebuję taki czas zaplanować. Wprowadzenie takich platform widokowych też dla zespołu, czyli takich przystanków, gdzie stajemy i patrzymy sobie na to, co jest, co mamy, co zrobiliśmy, co możemy docenić, jakie wnioski wysuwamy z tego, co się wydarzyło, ale tak w kontekście, wiecie, zasobów, plusów. Bo czasem jest tak, że jak jesteśmy w ciągłej zmianie, I też w ciągłym niedoczasie to nie zamykamy porządnie danej zmiany, danego projektu, tylko przechodzimy do kolejnej rzeczy i mamy takie poczucie, że właściwie może nic nie jest skończone, albo przy długotrwałych projektach, że to się nigdy nie skończy. I takie platformy widokowe nam pozwalają zobaczyć, ile my już mamy, nie? Ile mamy za sobą, ale ile po prostu mamy, co zgromadziliśmy, jakie są te nasze zasoby na dzisiaj. Platforma widokowa bardzo fajnie się też tak semantycznie sprzedaje, bardzo polecam. Więc zachęcam też do przyjrzenia się temu, jak możemy zmienić właśnie swój proces pracy i też nasze relacje, żeby w pracy było po prostu mniej stresorów. No i zachęcam do psychoedukacji, czyli do podnoszenia świadomości na temat tego, jak dbać o zdrowie psychiczne, o odporność psychiczną, o ten własny dobrostan. Bardzo nam to ułatwia praca zdalna, bo w online możemy zorganizować taką psychoedukację, takie wirtualne programy dużo łatwiej. Te działania nie muszą zajmować dużo czasu. To może być taki sześćdziesięciodziewięciominutowy webinar raz w miesiącu, dwa razy w miesiącu. Ważne, żeby to było stałe, żeby pracownicy wiedzieli, że raz w miesiącu czy dwa razy w miesiącu mogą na coś takiego liczyć, mogą też sobie to ustawić w kalendarzu. Mogą na kolejnym spotkaniu poruszyć z trenerem, z prelegentem to, co się tam pomiędzy wydarzyło i że coś działa lub nie działa. Możemy skorzystać z wiedzy specjalistów, ekspertów zewnętrznych, ale też zorganizować taki program wewnętrzny. Ja często pracuję z wewnętrznymi trenerami, gdzie tworzymy po prostu grupę projektową. Ja występuję jako taki ekspert zewnętrzny i razem z trenerami wewnętrznymi przygotowujemy taki program self-care, program wzmacniania odporności psychicznej, który jest wprowadzany później i kontynuowany przez właśnie trenerów wewnętrznych, zasoby wewnętrzne. I to jest na pewno taka forma, która wymaga więcej zaangażowania, no bo łatwiej jest zatrudnić panią od webinarów, natomiast to na pewno jest forma też tańsza docelowo. Ja ostatnio prowadziłam taki właśnie, czy uczestniczyłam w projekcie w takiej dużej organizacji i właśnie w ten sposób to zrobiliśmy, że i ja prowadziłam pewne elementy jako taki ekspert zewnętrzny, ale głównie właśnie wspierałam zespół trenerów we wprowadzaniu takiego programu w przyszłości w organizacji. No i to, co było bardzo ważnym elementem, to takie wsparcie zarządu i też dzielenie się osób z zarządu, osób z managementu swoimi doświadczeniami wypalenia i swoją perspektywą. I to jest takie pokazanie też, hej, to dotyczy każdego z nas, może dotknąć każdego z nas. Potrzebujemy wszyscy o siebie zadbać. To nie jest wyraz słabości, pokazanie i przyznanie się do tego, tylko to jest właśnie wyraz siły i odwagi. I to jest mega ważne, takie właśnie dzielenie się doświadczeniami przeżycia wypalenia. Od liderów, takie też kafeterie dla liderów i pracowników, które będą umożliwiały im dzielenie się trudnymi sytuacjami też w małych grupach, żeby sobie po prostu pogadać. Ja szczególnie to widzę ważność tego w kontekście pracy z liderami.
Ludzie się potrzebują wygadać, ale też przegadać sobie różne trudności z ludźmi, którzy doświadczają tego samego, co ja. I też podzielić się praktykami, które działają w danych okolicznościach. Działają dla mnie, więc będą też prawdopodobnie działać dla ciebie. Wypalenie zawodowe często się porównuje do pożaru i to, co później zostaje, to taki jak obraz po pożarze. Pole rażenia jest rozległe, bo cierpi nie tylko dany człowiek i jego rodzina, bo taka osoba zwykle się wycofuje, często się wycofuje z, z takich relacji też osobistych, nie ma po prostu na to siły, ale też cierpi efektywność i relacje w pracy. Rykoszetem dostają koleżanki, koledzy danej osoby, bo ktoś tę pracę musi wykonać, jeśli kogoś zabraknie, jeśli mamy absencję czy mniejszą efektywność. Więc dbajmy o siebie i dbajmy o innych i dbajmy o to środowisko pracy. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję. Nagranie tego podcastu znajdziecie na stronie malgorzata henke kropka p l. Tam też znajdziecie źródła, linki do cytowanych przeze mnie badań i artykułów. A jeśli w tym nagraniu znaleźliście coś dla siebie, podzielcie się tym nagraniem ze swoimi koleżankami, kolegami. Niech też się komuś przyda. Do usłyszenia.